Nie mogli wybrać, czy robić RTS-a, czy RPG-a.
Zrobili obydwa naraz.
<laughs> Zrobili obydwa. I to jest jeszcze kurwa na multi w 2003 roku.
Teraz się nie dziwię, czemu ma kurwa komputer szpilę nagrodę.
<laughs>
O kurwa.
Łe. Dobra, jak tu się, kurwa.
Wow.
Łe. Dobra.
Bobek.
Wyglądasz strasznie, Mateon. Wyglądasz obrzydliwie.
Nie.
O kurwa. Puść mnie!
Do mojego domu chodź.
Puść mnie!
Chodź do mojego domu. Do mojego domu.
A jak się łapie?
To jest mój dom od dzisiaj.
To jest mój dom.
Mój dom.
Czy zostaw mój...
To jest mój dom.
Co? Jak mnie za łeb złapał.
No kurwa, przesuń się, dziękuję.
Mój dom. Dobra, dzięki, że...
No no.
Naura! Dobra, do góry, do góry. Łe. Kurwa, o kurwa.
O kurwa.
Ja pierdolę. Oj, czekaj, czekaj, utknęło w drzwiach.
Ej, bo jest źle.
Ale spadł. Oj, chuj.
No i chuj. Dobra, dobra, dobra.
Trzeba w tamtą stronę.
Dobra, Majek, ciągnij to.
Złap to.
Złapię, trzymam.
Poczekaj, poczekaj.
Idzie.
Poczekaj.
No bo spadniesz zaraz.
O, nie, chodź
Wow! Wow, wow, wow.
Cześć, zamknę drzwi.
Mariusz, Mariusz, Mariusz w tą stronę.
Idziemy.
To ja złapię cię za nogi.
Dobra, dobra, dobra. Idę, idę. Nie!
Nie, nie złapałem!
Nie! Nie! Kurwa!
Nie, puść, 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 puść,
Bobek! Bobek, nie chcę spadać! Bobek! Nie chcę
Co się tam dzieje?
puść, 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 puść,
umierać! Nie chcę umierać! Poczekaj, pchaj.
O, jest!
puść, puść, puść.
Nie! Puść! Bobek, puść! Jeszcze ją tą blachą pierdolnij w łeb.
Czekaj. Dobra, Bobby, zrobimy.
Aha.
Dawaj.
O! O!
Niżej. Niżej. No, no nie w dupę, no.
Co się dzieje?
Bobek, co ty? Ona wyjebała nasz golf cart.
No, kurwa.
Dzięki.
Nie pomyliło ci się coś, kurwa?
No i...
Spierdalaj.
No a... Aha. Kurwa, sabota. No Maciej, kurwa!
Spokojnie.
No, I'm not sure about that one. I don't know if that checks out.
Jaką audycję, halo, kurwa, co jest?
Tutaj! Szybko, nie ma czasu!
Idę.
Szybko!
Idę. O
Do studia, do studia, szybko, szybko, chuj news!
no. No, gdzie jest studio?
Tu jest, proszę, proszę zaczynać.
No.
Pamiętać, chuj news, bo w chujowe prawa autorskie. Let's go. Poczekaj, poczekaj.
O nie! Naprawdę, <laughs> ruszasz tą kamerą. Ej, Mateon.
Co tam?
Ej.
Oddawaj kamerę! Poprawić kubek może trochę, może poprawię.
A, może pan, tak, no tak.
No. Jeszcze dodam cukru.
Daj. O, nie mogę umrzeć.
Da się.
Umrę? Umarłam?
Właśnie umierasz.
O nie. Co teraz? <laughs> Wreszcie.
Stopy. Nazywał się Rino.
Tak, no dobrze.
Faktycznie.
Naprawdę?
No.
Myślałam, że chip.
Aha, bo to mi wyświetla. Dobra. Czyli nikt nie zgadł.
No okej.
Ogólnie jesteście chujowi.
<laughs>
Nice.
No dobra. Dobra, no.
Co?
Ten, co się wymądrzył. Jabłka to przecież kurwa nie warzywa.
No jak przecież kurwa warzywo? Co to ma być kurwa za turniej? Skąd ja mam wiedzieć, co miał kurwa w ogródku, co ja jestem kurwa?
Ale sam powiedzieli, że jabłko to nie warzywo, a wziąłeś kurwa dynię.
A to miało być warzywo.
Faktycznie kurwa.
<laughs>
Może tak być.
Dobrze, sprawdzamy. Uwaga, uwaga, odpowiedzi i... Patrycja, brawo, Dumbo!
Kurwa!
Znowu kurwa nie no, ona... Co ona robi całe się bajki ogląda?
Jest, kurwa!
Brawo, Patrycja.
Ta co research kurwa robi, zaraz ci każę zrobić streama z pulpitu.
Jaki kurwa research to wypierdol?
Pokaż pulpit.
Ty, ale wiecie, że to był ten kurwa z Królewny Śnieżki, kurwa krasnolud, nie?
Kto?
Który?
No krasnolud, kurwa.
Z 7.
A, Gabcio!
No!
Kurwa.
A!
A, przepraszam panią. A skąd pani to wie?
Co w takim razie zresearchowała?
Jeden.
Budowanie, przepraszam bardzo, bałwana to było chyba nie ta bajka.
W każdej bajce buduje się bałwana.
Nieprawda, nie w każdej.
Chyba z dzieci się buduje bałwana.
Masz problem, kurduplu?
Kurwa, zaraz ci ugryzę ten nos moimi zębami.
O, okej. Monika
Panie Dziobaty, niech pan się tak nie giba, bo panu kapelusz spadnie.
Nie ma.
Proszę się uspokoić.
Skaczę na nią.
Ja mam kapelusz?
Skaczę na niego. Skaczę go i go gryzę.
Proszę się uspokoić. Proszę się uspokoić.
Będę na niego walczeć.
Nie ma.
Ja jestem pod ochroną, proszę się uspokoić.
UW! UW!
Stop it. Get some help.
Idę pod stół.
Co ty robisz?
Chowa się.
Zostaję pod stołem.
Kurwa, nie chowaj, wstawaj,
Nie no, proszę pana,
Ci da wejść?
kurwa.
nie było tak źle.
Ale masz pipę. No, stój w miejscu. I patrz, ty podeszłaś, a ja byłem tak. Rozumiesz?
W tym miejscu.
Ja jestem za wysoki, żeby tam zajrzeć. Ja się muszę położyć.
Ale Schnitterling.
No nie odsuwaj się.
O kurde, Schnitterling, o mój Boże.
Monika
Kurde.
Dobra, wiesz co?
je.
Ja się nie będę pierdolił. Chcesz się bić, to się możemy bić, rozumiesz?
O kurwa.
No to kurwa chodź napierdalać, kurwa.
O, na solo, kurwa. Patrz, mam lepszą dupę od ciebie.
No chodź kurwa na to. Kurwa, a ja mam cycki jej, kurwa, i ci wyjebie, kurwa, w klatę, zobaczysz, kurwa, nie aż nic.
Proszę się uspokoić, proszę stanąć na swoje miejsce, proszę stanąć na swoje miejsce.
Kurwa, jak cycki jak asfalt.
Kurwa, Freddie Mercury na miejsce!
Kurwa, sam pierdolisz.
Nie.
Chyba że chcesz.
Szkoda.
Dobra, kolejne pytanie.
Nie.
Chciałbyś?
Puszczam oczko.
Ale to po programie.
Ej, robaczki, robaczki, ja rozumiem, że tutaj miłość między wami hula i tak dalej.
Po programie, no.
Czy wygram pierdolenie, jak wygram?
Że to jest takie zaczepianie
Halo, GRZYBUN?
nie, tych programów.
Panie Grzybie, nie, proszę, niech pan tego nie robi.
Nie bawię się w takie, że nie podchodź, nie podchodź, bo skoczę.
Nie!
Nie skacz!
Pierdolę prowadzenie takiego programu. Za taką stawkę tyle.
Chodź, zagramy w rosyjską ruletkę!
Ust. Bo ja tu ustawiam, a wy mi śmigacie jakimś
No, kurwa, geja.
Panie Sławku, kurwa.